To teraz nadszedł czas, bym opowiedział wam o gangu nieba. Nie tak dawno, dawno temu.
Zaczekaj!
Ach, tak, co tym razem?
Czy mógłbyś nam opowiedzieć o najodważniejszym, najgroźniejszym małym ko...
Wiesz doskonale, że nie możemy z nim poruszać tematu o sama wiesz kim.
O Voldemorcie?
Nie graj idiotki. Wiesz sama, o kogo chciałaś zapytać.
A ja chcę się w końcu dowiedzieć, jak z nigruchy, ni pietruchy mam tą skarpetkę. Ojcze, opowiedz nam w końcu o Skurczu.
Zgaduję, że pewnie chcesz wiedzieć, skąd masz tą białą skarpetkę, ale tego nie wie nawet sam gang gwiazdy. Przygotujcie się na opowieść o kocie, który był mały w ciele, ale którego brutalność była ogromna. Większa od jego doczepianych tipsów.
A teraz pozwólcie, że przejmę narrację tego frajera. Urodziłem się w zwykłym domu, w najzwyklejszym miocie. Mój ojciec poszedł po mleko i nie wrócił, a moja mama... To jest moja mama. Pigwa, która zdaje się za każdym razem dostawać wylewu, gdy wspominam za każdym razem o wyjściu do lasu. Ale ona... Ona przynajmniej traktowała mnie jak kota. Nie to co moje gnidowate rodzeństwo, które traktuje mnie, jakbym był szczurem adoptowanym przez moją matkę. A może faktycznie jestem szczurem? Czy ja kiedykolwiek widziałem swoje odbi...
Może pobawisz się trochę z rodzeństwem, a nie z nosem w telefonie siedzisz? Albo wyszedłbyś na dwór, dotknął trawy.
Ale mamo, oni nazywają mnie kurduplem.
Ech, iPad leży w prawym rogu koszyka.
Patrzcie! Toż to nasz mały skrzat!
Nie myślałaś, żeby przybrać trochę we wzroście? Albo na masie?
Na masie? No weź! Wyglądałby jak mały czołg. Żaden z dwunożnych nie będzie chciał takiego kota jak ty. A wiesz, co robią z takimi kotami jak ty?
Wiesz?
Yy, nie.
A więc mogą cię wyrzucić do bagna, gdzie zje cię groźny ogr. Albo wyrzucić na jakiś próg i pozostawić cię na pastwę losu. Chyba że znajdzie się jakiś dwunożny, co cię ratuje, bo robi z tego content na social media.
Powtarzasz się z tym tak często, jakby to była cała twoja osobowość.
Ale pamiętaj, że w najgorszym wypadku trafisz do obcinacza.
Nie, ja nie chcę do obcinacza. Chcę być dalej kocurem.
Chodź, Rubinko, idziemy się pobawić bez tego małego knypka. Pozwól mu być ciamajdą, a my pognębimy go znowu po zachodzie słońca.
Jak widać, miałem trudne dzieciństwo. Nikt mnie nie lubił. Byłem osamotniony. To była jedna z rzeczy, która doprowadziła do tego, jakim kotem bez serca się stałem. Tak w skrócie wyglądało moje życie pieszczocha. Budziłem się, jadłem, piłem kufel mleka, chodziłem, rodzeństwo darło ze mnie łacha, siedziałem w kącie, pigwa mnie klepała po pleckach i dawała iPada, a potem znów jadłem, piłem kufel mleka, chodziłem i kładłem się spać. To była moja codzienność. Aż pewnego razu.
A ty gdzie się wybierasz, hmm?
Wiesz? Zawsze zastanawiałem się, jak tam jest w lesie.
Nie pójdziesz tam.
Nie pójdziesz tam.
Dlaczego? Co w tym lesie niby jest takiego złego?
W lesie czai się wiele niebezpieczeństw. Lisy, borsuki, kuny, jenoty. Jednak największym niebezpieczeństwem są dzikie koty, plemię dzikusów. Żyją w lesie jak jakieś zamknięte sekty, zabijając się nawzajem i traktując swoich przodków, jakby to byli jacyś wszechmocni, wszechobecni bogowie. Podrzynają sobie gardła nawzajem o kawały lasu i zwierzyny, zamiast nas poprosić o pomoc, kiedy zima wisi w powietrzu. Nigdy nie widziałam większych półgłówków. Nawet ten Maltańczyk mieszkający obok naszego siedliska za płotem, <laughs> no wiesz, ten biały upośledzony, jest momentami bardziej inteligentny od nich. A twój ojciec, twój ojciec nawet zakolegował się z jednym z tych dzikusów i wiesz co? Ruszył z nim dupy w troki i nie wrócił. Ilekroć myślę o tych cofniętych ewolucyjnie kreaturach, bo tego nawet kotami nazwać nie można, to aż mnie skurcz brzucha łapie.
Mamo, jacyś dwunożni przyszli. Będziemy adoptowani.
Jej!
Hej, zwolnijcie trochę. Dwunożni na pewno was nie wezmą, jeśli będziecie mieć połamane łapy.
Jak widzicie, moja matka od zawsze bardziej zwracała uwagę na moje rodzeństwo niż na mnie. Nie rozumiem też, co niby fajnego jest w tym, że dwunożny się adoptuje. No, no chyba, że się go wytresuje, co nie zmienia faktu, że i tak siedzisz w czterech ścianach, pijąc badziewne mleko bez laktozy i żrąc tę samą karmę przez kilkadziesiąt księżyców. Dlatego postanowiłem podjąć jednoznaczną decyzję.
Dlaczego moja mama nie pozwala mi wychodzić do lasu? Przecież ostatnio wróciłem do domu w jednym kawałku. A co to?
Jestem dzikus, wielki zły i mam bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie mnie, ten swym życiem żegna się. Rar! Mentorze, mentorze, czy mogę go potraktować cierpowym?
Tygrysia łapo! Wiesz, że nie uczymy tego w gangu pioruna. Puść go wolno.
Ale...
Już!
Rządzi się, jakby była przywódczynią. Słuchaj no ty, pigmeju, jeśli kiedykolwiek będziesz chciał swoją łapę pozostawić tu po raz ponowny, to pomyśl o tej mordzie. Niech będzie ona zwiastunem twojej przedwczesnej śmierci.
Jeśli myśleliście, że gnojenie przez moje rodzeństwo dało mi wystarczający powód do traumy, to jesteście w sporym błędzie. To właśnie spotkanie oko w oko z tygrysem, zwanym przeze mnie pasiastym skur... czybykiem, doprowadziło do tego, iż stwierdziłem w tamtym momencie, że tu nie jest moje miejsce. Dlatego postanowiłem spróbować szczęścia w życiu w miejscu będącym przeciwieństwem lasu pełnego leśnych dzikusów. Myślałem, że może w mieście będzie lepiej, ale taki gówniarz, jakim byłem ja, grubo się pomylił co do tego. Wszędzie pełno dwunożnych, szybko zasuwających potworów i kotów, które na inne koty reagują jak na odmienny gatunek. W zasadzie to tak mnie najpierw traktowały. Pomyślałem, że to przez tę śmieszną fioletową ozdóbkę na szyi. Albo raczej czerwoną? A w dupę węża. I tak, nigdy nie wiedziałem, jakiego jest koloru.
W końcu coś, czym zerwę tą śmieszną obrożę. Przeklęta obroża.
Ej, kurduplu, skąd masz ten kieł?
Um, ja ten no. Spotkałem psa wielkiego jak niedźwiedź. No i idę w przód. Potem jeszcze odbiłem się od ściany i zrobiłem fikiebut. Prosto w pysk. Potem zahipnotyzowałem go jak kobra swoim spojrzeniem i potraktowałem go kopnięciem żurawia. No i to tyle chyba.
Toż to? Toż to?
Toż to prawdziwy pogromca psów!
Six and a half hours later.
I tak oto zacząłem być znany na mieście jako pogromca psów.
Mam problem z labradorem.
Technika cienia wystarczy. Następny!
Mam na karku z owczarkiem belgijskim.
Gnacie?
Tak?
Masz jeszcze tego gnata?
Te koty były tak naiwne, że traktowały mnie jak jakiegoś szanowanego egzorcystę. Byłem znany na całą okolicę.
To imponujące, jak bez żadnego wysiłku pokonujesz te psy. To wydaje się niemal nierealne. Jak się zwierz, pogromco psów?
Ilekroć myślę o tych cofniętych ewolucyjnie kreaturach, bo tego nawet kotami nazwać nie można, to aż mnie skurcz brzucha łapie.
Jestem Skurcz!
Ze statusu pogromcy psów przeszedłem do rangi przywódcy. Pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób. Otóż ze swoich wielbicieli i wyznawców utworzyłem gang zwany Gangiem Krwi. Krwi dlatego, bo brzmi to cool. Jednak mimo wszystko, mimo dobrego statusu wśród kotów, wciąż miałem przed oczami tą pasiastą mordę. I wtedy wiedziałem jedno. Muszę się zemścić.
Two thousand years later.
Dzień doberek, tu miejski program Kociego Radia. A oto zaczynam audycję dla kotów żyjących w spirali żalu i desperacji. Zaczniemy od kawałka zespołu Park Linowy, a następnie zagramy utwór zespołu Zielony Dzień.
Przywódco.
Czego?
Przyszły jakieś dzikusy z lasu. Chcą coś z tobą ustalić.
Tyle czasu minęło i jakoś dalej ci się nie urosło.
A ty ewidentnie przedawkowałeś sterydy.
<laughs> Słuchaj, miejski szczurze, mam sprawę. Mówią, że potrafisz rozwiązywać problemy szybko i skutecznie. Dlatego mam sprawę. Jest taki drugi leśny gang, z którym nie mam lekko. Jak wspólnie spuścimy im manto, to masz część leśnych terenów. Zgoda?
Założę się, że nawet przez chwilę nie porządzisz sobie nowo zdobytymi terenami.
Oj, nie bądź taki bez wiary. Na pewno wspólnie utworzymy najsilniejszy gang, jaki kiedykolwiek istniał. Idę o zakład, że tak będzie.
A zatem ustalone.
A few moments later.
I co? I co? Mówiłem! <laughs> Mówiłem, że nawet przez chwilę sobie tu nie porządzisz. Ha! Wygrałem! Wygrałem zakład! To ja wygrałem!
I taki oto był ten cały Skurcz. Nie był w sumie nikim specjalnym, jednak jedno jest pewne.
Zapewnił wszystkim w lesie traumę na długie lata. A morał z tego taki, żeby nigdy nie ufać karłowatym z tipsami.
To może opowiesz nam w końcu swoją historię z gangiem nieba?
Czemu nie?
Jej!